W Szwecji ktoś może zaprosić cię na kawę. Coś, co nazywają fika, niemal święty rytuał, ale nie oczekuj, że wejdziesz głęboko w życie osobiste, politykę czy religię. Ponieważ tutaj prywatność jest szanowana jako podstawowe prawo człowieka. Szwedzi są uprzejmi, ale nigdy nachalni. Ciepli, lecz zawsze zachowujący uprzejmy dystans. Dlaczego kraj znany z jednego z najlepszych systemów opieki społecznej na świecie, gdzie wszystko wydaje się działać perfekcyjnie, może sprawiać, że wielu ludzi czuje się samotnych? To nie jest film turystyczny. Nie jestem tu po to, by upiększać Szwecję jako nordycki raj. To raczej podróż w głąb duszy kraju, przez trzy warstwy definiujące szwedzkiego ducha. Jak ludzie żyją i jak traktują się nawzajem w społeczeństwie, które ponad wszystko ceni sprawiedliwość i wolność osobistą. Cicha, dyskretna kultura, która skrywa głębokie bogactwo emocjonalne i rytm życia, który może wydawać się chłodny, ale sam w sobie stanowi pewną filozofię. Żyć powoli, żyć efektywnie, wystarczająco i nigdy w nadmiarze. To wszystko będziemy eksplorować w dzisiejszym materiale, aby zrozumieć, dlaczego Szwecja nie jest tylko rozwiniętym państwem, lecz stylem życia, który zmusza resztę świata do ponownego przemyślenia swoich wartości. Szwedzi mają pewien charakter, który często wprawia obcokrajowców w zakłopotanie. Mówią bardzo mało i zdają się unikać konfrontacji. Tutaj cisza nie jest oznaką chłodu, lecz wyrazem rozwagi i szacunku. Szwecja to kraj, w którym niedokuczanie innym jest uznawane za normalną i moralną normę. W pociągu, w supermarketach, a nawet w kolejce cisza jest niemal stanem naturalnym. Nikt się nie wpycha, nikt nie przeszkadza, nikt nie wpatruje się natarczywie. W rozmowie Szwedzi są niezwykle skromni. Nie chwalą się, nie przerywają i unikają okazywania silnych emocji. Wynika to również z filozofii życia zwanej Jantelagen. To niepisana zasada w społeczeństwach nordyckich, której przesłanie brzmi: nie myśl, że jesteś lepszy od innych. W rzeczywistości jest to jedno z najbardziej skromnych społeczeństw na świecie. I kiedy zapytasz Szweda, jak się masz, nie oczekuj długiej opowieści. Proste, dobrze, dziękuję. To więcej niż wystarczająco. Krótko, precyzyjnie, nic ponadto. Szwecja jest znana jako jedno z najbardziej indywidualistycznych społeczeństw. Ale to nie oznacza, że Szwedzi są egoistyczni lub emocjonalnie zdystansowani wobec bliskich. Po prostu nie opierają się emocjonalnie na innych. Typowy model rodziny w Szwecji to rodzina nuklearna, rodzice i dzieci. Dzieci są wychowywane w duchu samodzielności od bardzo młodego wieku. Wielu wyprowadza się z domu zaraz po ukończeniu 18 lat. Rodzice zwykle nie ingerują zbytnio w ich życie osobiste. Mimo to Szwecja ma jeden z najsilniejszych systemów wsparcia społecznego dla rodzin na świecie. Od długich urlopów rodzicielskich dla matek i ojców, po bezpłatną edukację i hojne zasiłki na dzieci, wszystko pokazuje, że to państwo podtrzymuje wspólnotę w cieple. Oto kolejny interesujący fakt. Szwedzi kochają naturę. Zamiast gromadzić się w dużych miastach, często spędzają czas z rodziną w małych wiejskich domkach, znanych jako sommarstuga, czyli domy letniskowe. W każdy weekend chodzą na ryby, zbierają grzyby, grillują kiełbaski, jako spokojny sposób budowania więzi między rodzicami a dziećmi. Pamiętam późne popołudnie w Uppsali, mówi pewien turysta.
Zgubiłem się na rowerze, gdy zapadał zmrok. Bez Google Maps, nikogo na ulicy, a zimno było tak przenikliwe, że zdrętwiały mi ręce. Spotkałem starszego mężczyznę wyprowadzającego psy. Nie powiedział wiele, tylko skinął głową, gdy poprosiłem o pomoc. Nie zadawał pytań, bez uprzejmych formułek. A kiedy wróciłem, by mu podziękować, po prostu się uśmiechnął i powiedział Lycka till. Powodzenia. Tacy są Szwedzi. Pomocni, ale nie nachalni. Życzliwi, lecz dyskretni. Mogą wydawać się chłodni z zewnątrz, ale ich ciepło ma bardzo unikalny wyraz. Aby zrozumieć szwedzką kulturę, trzeba zacząć od jednego kluczowego słowa lagom, które oznacza dokładnie tyle. Ani za dużo, ani za mało. Ta filozofia przenika każdy aspekt życia. Od sposobu, w jaki Szwedzi się ubierają, urządzają swoje domy, po ich zachowanie, a nawet politykę publiczną. Szwedzi wierzą w równowagę, a skromne życie nie jest tylko osobistym wyborem, lecz społeczną odpowiedzialnością. Dominującą religią jest tutaj protestantyzm. Jednak w praktyce Szwecja jest jednym z najbardziej zsekularyzowanych krajów na świecie. Nie oznacza to, że Szwedzi są oderwani od życia duchowego. Wręcz przeciwnie, często odnajdują spokój nie w modlitwie, lecz w naturze, cichych przestrzeniach i wysokiej jakości życia. Również pojęcie sukcesu jest tutaj inne. Nie mierzy się go luksusowymi domami czy drogimi samochodami, lecz umiejętnością kontrolowania własnego czasu, posiadania chwil dla rodziny i życia w wolności, bez uzależnień. Jednym z najbardziej emblematycznych świąt w Szwecji jest Midsommar, święto środka lata. Ludzie noszą wianki z kwiatów, tańczą wokół ozdobionego słupa i jedzą marynowanego śledzia z ziemniakami. Midsommar to nie tylko zabawa. To moment, w którym Szwedzi ponownie łączą się ze sobą po długiej i ciemnej zimie. Jest też Dzień Łucji w grudniu, kiedy dzieci ubierają się na biało, trzymają świece i śpiewają hymny w ciemności. To rytuał mający przynieść światło w środku zimy, głęboko zgodny ze szwedzką mentalnością, która widzi ciszę jako fundament wewnętrznej siły. Jednym z największych szoków kulturowych po przyjeździe do Szwecji jest brak ciepłej, ekspresyjnej intymności, typowej dla krajów latynoskich czy azjatyckich, brak uścisków czy pocałunków na powitanie, a także brak osobistych, głębokich pytań i przede wszystkim brak przerywania, gdy ktoś mówi. W Szwecji cisza jest złotem. Dzielenie się zbyt wieloma szczegółami, mówienie zbyt głośno lub chwalenie się osiągnięciami może być uznane za niegrzeczne. W rzeczywistości, jeśli zaprosisz kogoś na kolację, może on przynieść własne jedzenie, aby nie obciążać gospodarza. A jeśli przyjdziesz punktualnie, ale nie zostałeś oficjalnie zaproszony do środka, możesz zostać poproszony, by poczekać na zewnątrz, nie z braku szacunku, lecz dlatego, że gospodarze chcą mieć pewność, że twoje przyjęcie jest odpowiednio przygotowane, z pełnym poszanowaniem twojej prywatności. Wszystko to może być na początku mylące. Jednak gdy zrozumiesz wewnętrzną logikę kulturową, zobaczysz społeczeństwo zbudowane na autonomii, szacunku i jasno wyznaczonych granicach.
W Szwecji dzień często zaczyna się wcześnie, ale nigdy w pośpiechu. Szwedzi nie ścigają się z czasem, ale też, w przeciwieństwie do Nowego Jorku, nie poruszają się w zrelaksowanym rytmie Morza Śródziemnego. Pracują efektywnie, z jasnym planowaniem, lecz zawsze zostawiają przestrzeń dla siebie. Rano zobaczysz rodziny jadące rowerami lub pchające wózki do przedszkola, nawet w środku śnieżnych zim. Śniadanie jest proste. Chleb żytni, ser, czarna kawa, bez krzyków, bez klaksonów, tylko poczucie porządku, które wydaje się niemal medytacyjne. Lunch w biurze odbywa się zwykle wcześnie, około 11:30 i niemal w ciszy. Potem praca trwa do 16 lub 17. A po pracy Szwedzi znikają. Żadnych głośnych imprez, żadnej długiej kawy, żadnych nadgodzin. Zamiast tego wracają do domu, gotują, opiekują się dziećmi lub wyprowadzają psy do parku. Dla nich życie nie kręci się wokół pracy. Życie zaczyna się poza nią. Młode pokolenie Szwedów żyje dziś w bardziej zglobalizowanym świecie, ale wciąż zachowuje wyraźną tożsamość. Noszą modne ubrania, korzystają z TikToka, dużo podróżują. Jednak rzadko zobaczysz ich przepychających się w tłumie, mówiących głośno lub ignorujących normy społeczne. Mimo to zaszła subtelna zmiana. Silna więź z naturą i lokalną wspólnotą, która była cechą pokolenia ich rodziców, stopniowo ustępuje miejsca przestrzeniom cyfrowym i rosnącemu indywidualizmowi. Młodzi Szwedzi częściej mieszkają sami, ale jednocześnie doświadczają coraz silniejszego poczucia samotności. Jest to coś, co sami Szwedzi zaczynają dostrzegać jako nowy problem kulturowy. Mimo wszystko nie utracili swoich korzeni. Tradycje fika, minimalizm i zasada nienarzucania się innym pozostają wplecione w codzienne życie, tylko wyrażane w nowych formach i nowym rytmie. W porównaniu z kulturą amerykańską, gdzie zachęca się do mówienia dużo i wyrażania swojej osobowości na każdym kroku, Szwecja wydaje się przeciwieństwem. Tutaj ludzie robią krok w tył, aby wszyscy mogli funkcjonować lepiej. W porównaniu z Francją, gdzie rozmowa jest sztuką, a debata przyjemnością, Szwecja znów jawi się jako zupełnie inny świat. Szwedzi znajdują siłę w ciszy, a jeśli pochodzisz z ciepłej kultury, gdzie intymność jest miarą więzi, Szwecja może wydawać się chłodna. Ale to nie chłód. To warstwa uprzejmości owinięta wokół cichego świata wewnętrznego, pełnego głębi i silnego poczucia odpowiedzialności wspólnotowej. Na końcu właśnie ta cisza nauczyła mnie, że nie każdy hałas oznacza życie i nie każda cisza oznacza samotność. Aby naprawdę zrozumieć kraj, nie zaczynaj od atrakcji turystycznych, monumentalnej architektury czy liczb P, K, B. Zrozumiesz go, obserwując, jak ludzie przechodzą przez zwykły dzień, jak rozmawiają ze sobą i jak traktują obcych. Jeśli chcesz dalej odkrywać te ukryte kultury razem ze mną, miejsca, gdzie prawdziwe różnice nie leżą na powierzchni, lecz w sposobie, w jaki ludzie żyją, kliknij subscribe i wyrusz ze mną w następną podróż.